No ciężko cokolwiek powiedzieć po e, takim laniu, jakie sprawiła nam dzisiaj, jakie sprawił nam dzisiaj bydgoski e, Zawisza, ale musimy się jak najszybciej e, z tego pozbierać. Dobrze, że w poprzednich meczach punktowaliśmy, bo, bo myślę, że e, jeżeli ten wynik by był taki jak dzisiaj, a w poprzednich meczach e, nie zdobywalibyśmy punktów, to zupełnie inaczej byśmy do tego podchodzili. E, Mamy jakieś tam zakładkę punktów zrobioną, no i musimy teraz patrzeć na ten arcyważny mecz u siebie z Koroną Kielce, bo no, o tym meczu jak najszybciej trzeba zapomnieć, bo dzisiaj Zawisza był po prostu dla nas no, nie do złapania, zaaplikował nam sześć bramek i byliśmy bezradni. No, serie w piłce nie grają, liczy się tylko to, co na boisku i, no i dzisiaj na boisku Zawisza pokazał, że jest dużo lepszym od nas zespołem, no ale akurat tak się ta liga układa, że różnorakie wyniki padają, faworyci przegrywają z zespołami słabszymi, zespoły słabsze wygrywają z faworytami, każdy może wygrać z każdym i my też tak do tego podchodzimy. Dzisiaj przegraliśmy mecz, przegraliśmy go bardzo wysoko, ale nie załamujemy się, bo jak najszybciej trzeba się przygotować do następnego meczu, który jest już za niedługo i, i po prostu go wygrać. U siebie będziemy chcieli zagrać no zupełnie inaczej, dużo lepiej, bo, bo dzisiaj tak naprawdę nic nam nie wychodziło. No będziemy musieli wyciągnąć wnioski z tej porażki i po prostu punktować. No nie będziemy szukać tanich usprawiedliwień, usprawiedliwień. Jesteśmy profesjonalistami i do każdego meczu staramy się na maksa przygotować, ale no dzisiaj nam po prostu nie wyszło. No, Zawisza zagrał bardzo dobry mecz, <laughs> praktycznie co, co strzał, no to te bramki padały, po, czy to po stałych fragmentach, czy, czy po strzałach jakichś takich ciekawych z dystansu. No i no nic, dzisiaj przyjmujemy tą porażkę na klatę, ale od jutra już przygotowujemy się, od dzisiaj praktycznie już przygotowujemy się do następnego meczu i będziemy chcieli ten następny mecz wygrać i zmazać tą plamę. No, <laughs> teoretycznie tak, ale każda e, porażka boli, wysoka boli jeszcze bardziej i myślę, że po, po wysokiej porażce y, ciężej jest się pozbierać, ale ja osobiście wierzę w ten zespół. Trenerzy też y, to powiedzieli w szatni, także musimy się pozbierać, musimy y, wierzyć w siebie, wierzyć, że możemy wygrać z, z Koroną Kielce i po prostu trzymać głowę wysoko.